Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ przygotowałem dla Was listę produktów, które z pewnością Was zaskoczą. Nie chcę zbyt wiele uprzedzać, ale zaraz po piosence przewodniej zrozumiecie, o czym mówię.
Numer cztery. Opakowanie zawiera dwieście jednorazowych nakładek na buty. Wykonane są z wodoodpornego, antypoślizgowego materiału, pasują do wszystkich rodzajów obuwia, mogą być używane przez dorosłych i dzieci dzięki swojej elastyczności. Doskonały stosunek jakości do ceny. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer trzy. Te wyjątkowo grube nakładki na buty są wykonane z wysokiej jakości materiałów i są niezwykle wytrzymałe, miękkie i wygodne. Gumka jest bardzo mocna, a nakładka na buty nie zsuwa się łatwo podczas chodzenia. Wytrzymała konstrukcja, wyjątkowo mocna, młotkowana, antypoślizgowa podeszwa zapewnia większą stabilność na każdej powierzchni i podłodze. Pokrowce doskonale pasują do każdego rodzaju obuwia. Idealne do laboratoriów, ogrodów, szpitali, klinik, biur nieruchomości. Opakowanie zawiera sto sztuk. Doskonały produkt. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer dwa. Opakowanie jednorazowych nakładek na buty wykonanych z wodoodpornego, trwałego materiału. Spód jest antypoślizgowy, a wzmocniona gumka przy kostce zapobiega zsuwaniu się pokrowca z butów. Każde opakowanie jednorazowych nakładek na buty zawiera dziesięć rolek po dziesięć sztuk, co daje łącznie sto sztuk. Można je stosować do butów o rozmiarze do czterdziestu ośmiu. Idealne do utrzymywania czystego środowiska. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer jeden. Pokrowce na buty są wykonane z przyjaznej dla środowiska, odpornej na zużycie, nietoksycznej i antypoślizgowej tkaniny. Jednorazowe, antypoślizgowe nakładki na buty do użytku w pomieszczeniach i na zewnątrz pasują na wszystkie rozmiary butów, a elastyczna gumka zapobiega zsuwaniu się nakładek. Dzięki szczególnie odpornemu na rozdarcia, ścieranie i wysokiej jakości materiałowi, pokrowiec na buty jest trwały i dlatego idealnie nadaje się dla rzemieślników, handlowców, ogrodników, budowniczych i przedszkoli. W opakowaniu znajduje się sto sztuk. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.